Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj już z Gejty, ale w jakimś tam sensie rozważania dzisiejsze będzie oparte o moje doświadczenie wczorajsze jeszcze z Mwanzy. Mianowicie byłem w kościele i pomyślałem sobie o, o dzieciach. Dzieci, które siedzą, siedzą sobie w zasadzie w każdym zborze w Afryce. Przynajmniej ich jest trzydziestka. No, jeśli jest stuosobowy zbór, to przynajmniej trzydzieścioro dzieci. Jeśli jest zbór większy, to dzieci może być do setki, a nawet i powyżej setki. Dzieci jest tak mniej więcej czterdzieści procent, ja bym tak powiedział. czterdzieści procent sali to jest, to jest dzieci. trzydzieści to jest takie minimum. No i to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest taka, że te dzieci siedzą cicho. I to jest chyba taka rzecz, która najbardziej mnie zastanowiła wczoraj. Znaczy niby oczywista, bo widziałem ją wielokrotnie, ale wczoraj zacząłem się nad tym zastanawiać. Znaczy dlaczego w zasadzie te dzieci siedzą cicho? Więcej, te dzieci uczestniczą tak naprawdę w tym nabożeństwie. To znaczy nabożeństwo jest dla dorosłych, ale dzieci uczestniczą. Dzieci uczestniczą niekoniecznie może w kazaniu, chociaż myślę, że kazanie też rozumiały. Nie było skomplikowane. Moje zresztą. Dzieci wychodzą do modlitwy. Wczoraj były takie dwie modlitwy dosyć charyzmatyczne, w sensie takiej, takiej, takiej dosyć krzyczące, afrykańskie. To były modlitwy, jedna o błogosławieństwo, drugie, druga po kazaniu o to, żeby właśnie jakby być wiernymi w posłuszeństwie Bogu. Dzieci wychodziły po prostu normalnie, tam się nie bardzo zastanawiały. Nie wszystkie też, żeby była jasność, czy nie było na takiego, powiedzmy, na zasadzie tego, że wszyscy, wszystkie dzieci wychodzą, bo, bo trzeba wyjść. No nie, no raczej myślę, że wyszły te, które chciały. W każdym razie zastanawiałem się nad tym też trochę w takim kontekście, co sprawia, że te dzieci potrafią siedzieć po cichu. I teraz uwaga, nabożeństwa w Afryce to są cztery godziny. Dzieci siedzą cztery godziny same. Bez piszczenia, bez marudzenia, bez rodziców obok. Znaczy przy rodzicach siedzą dzieci, które nie potrafią siedzieć. Znaczy tak powiedzmy do roku mniej więcej, no może do półtora. To jest, to jest te, to, to są te dzieci, które siedzą przy rodzicach i one rzeczywiście gdzieś tam matki im tam pierś dają, żeby tam się uspokoiły, śpią sobie, no generalnie leżą. No to, to są takie małe dzieciaczki, które wiecie, które jeszcze nie pójdą z innymi dziećmi siedzieć w, w sektorze dziecięcym. Sektor dziecięcy radzi sobie sam, rządzi się sam, jest cicho, jest porządnie, jest spokój.
I doszedłem do takich dwóch wniosków. Znaczy jeden wniosek jest pozytywny i zachęcający, drugi mniej. Więc wniosek pozytywny jest taki, że moim zdaniem to jest po prostu wypadkowa tego, że te dzieci są, są zawsze w kupie. One są zawsze razem, to znaczy czy w rodzinie, czy gdzieś na jakimś podwórku, yy, czyli w sąsiedztwie, innymi słowy, czy w zborze. To one są, one są zawsze razem, one nigdy nie są same, one są, one są jakby, one, one mają, no właśnie, mają taką, taką samodzielność samoorganizacji się, organiczną, że, że gdzieś, gdzieś, gdzieś ta, ta, ta grupa żyje swoim życiem, tak? Że te starsze opiekują się młodszymi, że jest porządek jakiś, że każdy wie, jaki jest porządek, że ci starsi też ewentualnie jak trzeba, to gdzieś tam i pomogą, ale i, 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 i postawią do porządku. Że społeczeństwo w zasadzie wie, jak się te dzieci należy, jakby jak się nimi należy zajmować. Te dzieci też wiedzą, jak się należy odnosić do starszych. Mówią dzień dobry, do widzenia, shikamu, czyli to jest oznaka szacunku. Odpowiada się im marahaba, one są szczęśliwe. To wszystko po prostu działa. To po prostu... Więc, więc to jest kwestia tego, że, że, że jedyne, czego trzeba, żeby tak działały te dzieci, no to trzeba po prostu tego, żeby ich było dużo. Żeby nie było jeden, dwa, ale było powiedzmy trzy, cztery, pięć w rodzinie, do siedmiu i wszystko zacznie działać tak, jak powinno. I tyle. Więc to jest pierwsza refleksja. Druga refleksja, trochę smutniejsza, jest taka, że no nie wiem, kiedy taka sytuacja znowu się pojawi w Polsce. Może się kiedyś znowu pojawi, nie wiem. Natomiast, natomiast w pewnym sensie to jest, słuchajcie, sytuacja normalna. Znaczy to jest sytuacja normalna w tym sensie, że te dzieci rzeczywiście wychowują się lepiej. Po prostu się wychowują lepiej. Uczą się szacunku do starszych. Uczą się samoorganizowania się. Uczą się tego, że, że trzeba się opiekować młodszymi. Albo że trzeba trochę słuchać starszych. Ale że to słuchanie starszych wiąże się z tymi, że one się mną jakoś tam zaopiekują. No i czują, i, i uczą się w ogóle bycia razem. I uczą się bycia razem. Także no to, to, to tyle na dziś. Nie wiem, jakie będziecie mieć z tego wnioski. Ym, można szeroko te wnioski pociągnąć, aż do społeczeństwa. Dlaczego nasze społeczeństwo jest takie, a nie inne? Ym, czy można coś zrobić, żeby to społeczeństwo było inne?
Myślę, że w jakimś sensie to, co, jeśli byście byli przekonani do tego, co mówię, no to to, co można zrobić, to można po prostu mieć, mniej, mieć więcej dzieci, może mniej się martwić, tak jak nasze społeczeństwo się martwi, to przeraża, to w ogóle dzisiaj się, jak ja patrzę na te różne takie, hmm, powiedział właśnie moim zdaniem kompletnie nienaturalne perspektywy na życie, gdzie w ogóle posiadanie dziecka jest jakimś heroizmem. To znaczy, że to jest porąbane, to jest złe, to jest po prostu, to jest wykrzywione, to jest spaczone, to jest nieprawdziwe. Tak, tak po prostu nie jest. Tak po prostu nie jest, to nie jest prawda. Także życzę nam, życzę nam jakiegoś takiego spojrzenia, powiedział, no właśnie, jakiego spojrzenia? Spojrzenia z jednej strony pełnego wiary i nadziei, a z drugiej strony jakiegoś takiego, nie wiem, no właśnie bardziej społecznego spoglądania na, na życie w ogóle. Tak mi się wydaje, że to jest rozwiązanie. Panie, dziękujemy Ci za to, że dajesz dzieci. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że dzieci są błogosławieństwem. I daj nam, Panie, mądrze je właśnie wychowywać, jakoś tak nie... Mm, mieć właściwe podejście. O to Cię proszę, Panie. I bądź tym wszystkim uwielbiony i zmieniaj nas, abyśmy, Panie, mieli, yy, mieli właśnie pewne wzorce, które, które działają, które, które pomagają i które nie niszczą. Polecam wspieranie mojej służby. Z Bogiem i do zobaczenia.